Dubi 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 dub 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 dubi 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 je je dubi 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 dub dub dub. Gdzie te czwórki są? Dubi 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 dub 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 dubi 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 je je dubi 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 dub dub dub. Gdzie schowały się? Dubi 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 dub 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 dubi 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 je je dubi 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 dub dub dub. Gdzie te czwórki są? Dubi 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 dub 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 dubi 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 je je dubi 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 dub dub dub. Gdzie schowały się? Znów słyszę je. Gdzie jest ten dział czwórek? Gdzie jest, gdzie jest, gdzie on jest? Szukam ich bez przerwy co dzień, co noc, co noc, co dzień. Przeszedłem forum i wzdłuż i wszerz i wszystkie działy dobrze znam. A tylko czasem słyszę ich jęk, jak go niesie czat i na nerwach mi gra. Dubi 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 dub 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 dubi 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 je je dubi dubi dubi.